Siemano, śledzenie inwestycji w CSGO jest trochę męczące, jak trzeba to co chwilę sprawdzać, dlatego dzisiaj mam rozwiązanie na to. Przedstawię wam arkusz, który zrobi to za was. Wiem, że jest masa tych poradników, ale chciałem w sumie, żeby tu też było na kanale. Jakby ktoś nie wiedział, to zawsze się czegoś dowie. No i przypominam jeszcze o konkursie, ale żeby nie przedłużać, całe info macie w podlinkowanym filmie. No i dobra, pierwsze co musicie zrobić, to wejść w link podany w opisie, kliknąć sobie tutaj plik i utwórz kopię. Tutaj możecie sobie nazwać dowolnie jak to chcecie. I teraz zaznaczacie wszystko oprócz pierwszego wiersza i usuwacie, żeby po prostu mieć tutaj miejsce. No i zaznaczacie sobie tutaj to pole i przeciągacie jeden w dół. Link nam się przekopiował. Jest to link do przedmiotu na buffie, bo cały arkusz polega na buffie. Bierze ceny z buffa, bo tu jest po prostu najwięcej przedmiotów, jest najtaniej. I teraz musimy sobie po prostu pobrać ID przedmiotu, który chcemy śledzić. Ja sobie wziąłem skrzynkę snów i koszmarów. I w linku mamy ten ciąg cyfr, który należy skopiować. Kopiujemy sobie i wklejamy tutaj zamiast ID. Mamy, OK. Kolejny krok to ogarnięcie buff daty. Ściągamy znowu w dół i na końcu zaznaczamy te cztery kolumny i również przeciągamy sobie w dół. Tutaj w pole skin możemy sobie wpisać, co kupiliśmy. No tutaj wiadomo data, ilość. Załóżmy, że kupiliśmy dwie w cenie 1 dolara i 10 centów. Tutaj ważne, musicie użyć kropki zamiast przecinka, bo inaczej nie wskoczy wam waluta. No i co, teraz powinna wam się pojawić cena. Ona się pojawi u mnie za jakiś czas, no ale niestety dla mojego internetu to jest za duże wyzwanie. A rzecz, którą jeszcze warto zrobić, to jest zmiana waluty na buffie, żeby po prostu było łatwiej porównywać te ceny. Wchodzicie sobie w zakładkę Account i tutaj wybieracie, w jakiej walucie chcecie mieć wyświetlane ceny. No i dobra, załadowało się, wow, cud po prostu. No i co, w tym materiale to w sumie na tyle. Czasami pojawia się też taki błąd, że nie wczytuję wam tych cen, więc jedyne co musicie zmienić, no to po prostu wykasować szóstkę i wpisać ponownie, żeby się to odświeżyło. No i wtedy cena już powinna wam skoczyć. Jeśli macie jakieś pytania, to zapraszam w komentarze. No i co, pamiętajcie o konkursie, łapka, subik, komentarz mile widziane. No i do następnego, siemano.